Witam serdecznie. Z tej strony Centurion. Słuchajcie, witajcie, witajcie. <clears throat> Postanowiłem dzisiaj wyjść do lasu, pochodzić i trochę pomyśleć. Z niektórymi osobami rozmawiałem sobie przez telefon, znajomymi. No i tak mówiły, nagraj coś, nagraj. Niekoniecznie mi się chciało, wiecie. Ale biorąc pod uwagę, że niektórym naprawdę to się podoba, no to postanowiłem, że nagram. Nagrałem film, jak idę i buszuję. A potem następny film, jak zjadłem sobie dobry obiadek. A teraz późne popołudnie i hamakowanie. Dobry czas, żeby poleżeć i porobić nic, albo nic nie porobić. Chociaż jak będzie się leżało, to i tak się będzie coś robiło, prawda? Bo będzie się leżało. Taki dowcip mi się przypomniał, który to w jakiś sposób uwypukla. Jak to siedział sobie baca przed chałupką i tak został zapytany przez turystę, jak to on czas spędza. No, on siedzi sobie na tej ławeczce i ino sobie siedzi i myśli. A jak baco nie myślicie, to ino sobie tylko tak siedzę. Ha, ha, ha. Taki dowcip. Ale słuchajcie, ja tak sobie myślę dzisiaj o pewnych rzeczach.
Że czasem, żeby coś uwypuklić, to trzeba coś powiedzieć i trzeba użyć takich prawideł mądrości. Mądrość dobra rzecz. Mądrość to rzecz pierwsza. Powiem wam, że gdyby mądrość przyrównać do mądrej, sympatycznej kobiety, to mądrość jest jak wojowniczka, która ma wielką tarczę i miecz i potrafi ochronić tego, kogo pilnuje. Najlepiej jest, jak mądrość chroni miłość. Bo kiedy miłość przemawia, to mądrość może odłożyć tarczę i miecz. Kiedy już głupota odejdzie, może przysiąść się z boku, jak skromna, cicha postać i może posłuchać. Tak to jest z mądrością, muszę wam powiedzieć. Taki człowiek, który mądrość nosi jak szatę, pytanie, czy ma prawo nazywać się mądrym? I na to pytanie nie oczekuję odpowiedzi. Ja znam odpowiedź na to pytanie i nie będę odpowiadał. Wystarczy mi, że znam. Ale jedno wam powiem. Ten, kto jest prawdziwie mądry, nigdy nie powie, że jest mądry. Tak samo jak głupi nigdy we własnym sercu nie stwierdzi, że jest głupi. On może powiedzieć, jaki ja głupi jestem, albo jaka ja głupia jestem. Ale tak naprawdę w to nie wierzy. A gdyby mądremu ktoś powiedział, że jest mądry, to on by się delikatnie zaśmiał i dalej szukałby mądrości, prawda? Ale ten, kto ma czyste serce, czyli siedlisko pobudek i nie ma tam podstępu, to może zastanowić się, jaką potęgę daje tak naprawdę mądrość. Dobra to rzecz dla człowieka. Nie filozofia, Bo gdyby porównać filozofię i mądrość do dwóch podobnych kobiet, to powiem wam tak, że filozofia mogłaby opowiedzieć, jak rozwiązać jakiś problem, skąd on się wziął, jak można go rozwiązać i na tym by się skończyło. I niektórzy słuchaliby, zachłysnęliby się tym. Natomiast mądrość w tym czasie rozwiązałaby ten problem. Jakoś tak to wygląda. Wiecie, jaką wspólną cechę na przykład ma las i mądrość? Powiem wam. Leśne ścieżki są bardzo przyjemne, jak się nimi idzie. I ścieżki mądrości też są bardzo przyjemne. Ale bardzo często jest tak, że jak idziesz po lesie, to często idziesz sam. I czasami człowiek, który naprawdę jest mądry, często stwierdza, że jest przez to samotny. Bardzo często bywa otoczony ludźmi, którzy potrzebują ratunku, żeby skorzystać z jego pomocy, żeby wykorzystał on swoją mądrość do tego, aby pomóc drugim. I taka to jest zależność. Gdyby ludzi przyrównać do ptaków, to większość ludzi są jak małe ptaszki, takie na przykład jak wróbelki. Ja na przykład bardzo lubię wróbelki. I generalnie jak przyglądam się istotom ludzkim żyjącym na tej planecie, to nieraz patrzę na nich zafrasowane. Ale często patrzę jak na te wróbelki, które po prostu chcą żyć. Człowiek mądry w takim przypadku musiałby być jak orzeł. A zatem, jeśli potrafisz latać jak orzeł, to czy należy bywać często wśród wróbli? Ktoś mógłby powiedzieć, że to jest taka konstrukcja myślowa związana z tym, Co można byłoby nazwać myśleniem za dużo o sobie albo wywyższaniem się. Nie, niekoniecznie. Bo orzeł nie musi myśleć o wróblach. One mu nie zagrażają, a on na nie nie będzie polował. Nie czuje się ani lepszy, ani gorszy. I tak samo powinno być z mądrym człowiekiem. A tak przy okazji, jeśli weźmiemy pod uwagę orła, który gdzieniegdzie jest symbolem mądrości dalekowzrocznej, to można postawić pytanie, czy to na twój rozkaz orzeł wysoko na skale buduje swoje gniazdo i czy to na twój rozkaz rozpościera skrzydła i leci? Las jest pięknym miejscem do takich rozważań. Dlatego też samotne użytkowanie rzeczywistości leśnej może być przyjemne. Tak to właśnie jest. Las jest bardzo fajny o tak zwanej szarej porze dnia. Słuchajcie, fajna jest taka szara pora dnia. Jak was ciekawi temat, to możecie zajrzeć, na moim kanale jest taki film. Szara pora dnia. Czasami tak zamilknę, słuchajcie, bo obserwuję rozmaite stworzenia. Tam wielki bąk, żuczki sobie chodzą. I to jest to. Ktoś mógłby zastanowić się, gdzie są źródła mądrości. <laughs> Śmiało powiem, w wysokich górach poznania tego, co dobre i wartościowe. Tam siedzi mądrość, jak piękna kobieta w białej szacie, nad strumieniami i źródłami właśnie tej mądrości, którą sama jest. Takie porównanie.
W te góry, gdzie mądrość ma swe źródła, symboliczne góry, mało kto tak naprawdę chce się wyprawić. No bo żeby zdobyć taki szczyt, trzeba wysiłku. Tak samo trzeba wysiłku, żeby zdobyć mądrość. Ale ktoś, kto tego dokona, później ma bardzo piękne widoki. Ale ktoś mógłby powiedzieć jeszcze inaczej. Samotnie mądrość przechadza się opuszczonymi drogami. Czasami przychodzi w przebraniu i do nas mówi. Są tacy, którzy ją rozpoznają, a są tacy, którzy potrafią ją wyszydzić, okpić, a nawet przepędzić. I jej nie rozpoznają. Słuchajcie, tak trochę poskładałem te myśli na tyle, na ile mogłem poskładać. Bo tak się złożyło, że kilka czynności się złożyło naraz. Nałożyło. Że ja jeszcze jednak sobie troszkę myślę i jednocześnie do Was mówię. No i tyle w tym temacie. Co ja tutaj więcej będę mówił? Żeby nie wyszło, że Centurion tylko i wyłącznie prelekcje chciałby robić. Ale nic, taka autoironia. Słuchajcie, bardzo dziękuję za wasze miłe komentarze. Dziękuję, że niektórzy z was oglądają ten kanał. Dziękuję za to, że jesteście. I ja dziękuję za to, że jestem. Że mogę żyć i funkcjonować.
To mniej więcej tyle. Do zobaczenia w następnych filmach i zapraszam do użytkowania rzeczywistości leśnej oraz tego kanału, kiedykolwiek zechcecie. Dużo dobrego.